Był grudzień 2012 roku. Siedziałem wtedy w pięciogwiazdkowym hotelu w Zakopanem tuż obok Krupówek i byłem cholernie dumny z tego, że na Grouponie wyrwałem kupon, który umożliwił mi spędzenie tam weekendu za zaledwie 500 zł. Kompletnie nie byłoby stać mnie na ten hotel, gdyby Groupona wtedy nie było. Pewnie pamiętacie ten portal. Wtedy zarabiałem około 4-5 tysięcy na rękę miesięcznie i na koncie miałem około 3 tysięcy złotych. Dzisiaj minęło od tamtego momentu przełomowego dla mnie, o czym za moment się dowiecie, minęło 12 lat. Mamy rok 2024 i przez ostatnie 2 lata jako przedsiębiorca, poza moim biznesem, zainwestowałem około 25 milionów złotych w różne aktywa. I chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, co wydarzyło się pomiędzy 2012 rokiem a 2024, przez jakie etapy inwestycyjne i przez jakie etapy myślenia o pieniądzach przeszedłem i w jaki sposób znalazłem się dzisiaj w miejscu, w którym jestem, które inwestycje mi działają, a które nie. I to, co bardzo ważne, ten film nie jest poradą inwestycyjną. Nie jestem znanym inwestorem. Nie chcę Wam sprzedać kawalerki w Gliwicach. Jestem po prostu przedsiębiorcą, który próbuje reinwestować zarobiony kapitał i opowiem Wam o mojej przedsiębiorczej perspektywie. Historia, którą Wam opowiem, ma kilka punktów zwrotnych. Pierwszy to jest właśnie rok 2012, drugi to 2018, a trzeci to 2022. I najpierw zajmijmy się tym, co się wydarzyło w grudniu w hotelu w Zakopanem. Otóż byłem tuż po lekturze sławnej, znanej wszystkim książki Bogaty ojciec, biedny ojciec. I to jest książka, która otworzyła wiele różnych procesów myślowych w mojej głowie. Ja już wtedy zajmowałem się sprzedażą B2B, byłem handlowcem, sprzedawałem na cały świat produkty IT, aktywa i pasywa do serwerowni razem z oprogramowaniem. I wtedy pamiętam, że mój paycheck, moja wypłata to było coś, co było bardzo emocjonujące i jednocześnie krótkotrwające. Ona czasami była w stanie dotrwać do 10 dnia kolejnego miesiąca, a czasami nie. Mieszkałem wtedy u rodziców, więc nie było to dla mnie szczególnie istotne. Nie miałem też dzieci, więc po prostu zwyczajnie mogłem sobie na to pozwolić. Interesowałem się wtedy motoryzacją i pewnie to był czas, w którym większość pieniędzy wydawałem na przykład na nowe felgi do samochodu, który kupiłem w kredycie. A książka Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec doprowadziła mnie do pewnej decyzji. Decyzji polegającej na tym, że powinienem zacząć oszczędzać. To znaczy, jeżeli w moim planie życiowym mam oderwanie się od etatu, to to, co zagwarantuje mi możliwość oderwania się od etatu i pójścia dalej w świat, to właśnie są oszczędności. I tak naprawdę cała moja historia do roku 2000, tutaj przepraszam, pomyliłem, to jest 12, do 2018 to jest rzeczywiście oszczędzanie. I starałem się oszczędzać na wiele różnych sposobów. To znaczy z jednej strony ograniczałem bardzo wydatki na różnego rodzaju rzeczy, które <laughs> nie były samochodami, na samochody nie byłem w stanie, ale udało mi się, słuchajcie, w te 6 lat zaoszczędzić 180 tysięcy złotych. I uwaga, po drodze popełniłem dużo głupot. Zacząłem inwestować w różnego rodzaju rzeczy, na których straciłem kasę. Wszystkie rzeczy, których wtedy się dotykałem, na wszystkich rzeczach traciłem pieniądze. Zabierałem się za inwestycje, które w kontekście oszczędzania i bardzo niewielkich kwot, które wówczas zarabiałem, budziły we mnie takie emocje, że byłem typowym spekulantem, nubem, który kupował na górce i sprzedawał w dołku ze stresu i nie potrafił się od tego w żaden sposób zdystansować. Wtedy też doszedłem do wniosku, że jestem niedostatecznie dojrzały, żeby inwestować, skoro na wszystkim tracę pieniądze. I to jest czas, w którym nie inwestowałem, a tylko oszczędzałem. I dlaczego jest to kluczowy element historii? W 2018 roku podjąłem decyzję o tym, że chciałbym spróbować zbudować własny biznes. I ta decyzja była o tyle ryzykowna, że już wtedy w 2018 miałem dwójkę dzieci, na których utrzymanie musiałem zarobić. I wtedy był to pomysł z kategorii ryzykownych. Po 6 latach oszczędzania mogłem spalić swoje oszczędności w zaledwie 12 miesięcy, bo dokładnie tyle pieniędzy potrzebowałem na swój biznes. Za 20 tysięcy wpłaty własnej dostałem leasing na samochód. Wcześniej miałem samochód firmowy, to się okazało, że rezygnując z pracy muszę kupić sobie auto. Kosmiczne odkrycie, ale tak było. I pamiętam, było to 5-6-letnie Audi A6 z przebiegiem 185 tysięcy, słuchajcie, od Niemca, wychuchane, wydmuchane. Na bank wcale nie miało wyższego. Tak przynajmniej wtedy sądziłem. I te 180 tysięcy to był zapas, który był w stanie pomóc mi przetrwać między 12 a 18 miesięcy prowadzenia biznesu. ZUS, koszty życia, koszty dzieci, koszty wszelkiego rodzaju operacji biznesowych, które wtedy robiłem, musiałem sfinansować z tej kwoty. Następnie między rokiem 2018 a 2022 większość moich środków jest przeznaczana na inwestycję zwaną odzyskanie czasu. I uważam, że jeżeli budujecie biznes, jeżeli budujecie coś nowego, jeżeli budujecie coś, co ma za zadanie zmienić wasze życie w kontekście między innymi finansowym, to inwestowanie w odzyskanie czasu jest najlepszą rzeczą, którą jesteście w stanie zrobić. De facto przez te 4 lata inwestowałem tylko w to, czyli inwestowałem na przykład kilkaset tysięcy rocznie w szefową finansów, która ściągnie z mojej głowy zajmowanie się umowami i finansowaniem i finansami w moich firmach. Inwestowałem na przykład w szefową sprzedaży, która ściągnie ze mnie konieczność sprawdzania sprzedaży na każdym etapie. Inwestowałem też w nowe biura, inwestowałem we wszystkie rzeczy, które powinno się inwestować w nowym biznesie.
I w tle większości tych inwestycji było odzyskanie mojego czasu. Ilekroć zauważałem, że coś zajmuje mi kilkadziesiąt godzin w miesiącu, inwestowałem wszystkie pieniądze, byłem gotowy zainwestować, żeby ściągnąć te kilkadziesiąt godzin z siebie i dać je komuś. I chciałbym wam powiedzieć, że pierwsza decyzja dotycząca oszczędzania, a druga dotycząca inwestowania w odzyskiwanie czasu, to były dwie absolutnie najlepsze decyzje finansowe, które podjąłem w swoim życiu. I teraz, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że bardzo wielu youtuberów, może powinienem tak mówić, Klaudiusz? Kiwa, że powinienem. Część youtuberów, część ekspertów w sieci atakuje was filmami o bogactwie, najczęściej bardzo szybkim, o możliwości zainwestowania w różne aktywa, które na przestrzeni roku sprawią, że będziecie bogaci. I oczywiście pewnie część z nich jest uczciwa, natomiast gdybym miał się zakładać na pieniądze, to część z nich adresuje bardzo masowy produkt inwestycyjny właśnie dla was, właśnie do takiego gościa, którym byłem tutaj, który po prostu chciał się wyrwać z pewnego kółka. I ci ludzie w nadziei wchodzą w te inwestycje, kupują sobie tą kawalerkę, na przykład w kredycie z dźwignią, kupują ich nawet 4 z dźwignią. Się okazuje, że w sumie inwestowanie bardzo rzadko jest sposobem na to, żeby stać się finansowo znacznie bardziej zamożnym. Znacznie częściej inwestowanie jest po to, żeby utrzymać wartość waszych pieniędzy, środków, które już zdobyliście i ewentualnie tę wartość powiększyć. I teraz od roku 2020, dopiero 22 do dzisiaj zacząłem aktywnie inwestować poza biznesem. Poza biznesem w celu zbudowania majątku, bądź kapitału, bądź formy trzymania tego majątku, który będzie mógł pracować na mnie przez lata. I uważam, ja osobiście, Szymon Negacz, mogę nie mieć racji, mogę być w ogóle oszustem w tym wszystkim i w ogóle mogę was okłamywać. Nie wiem. W moim przypadku się to sprawdziło. Bardzo jasne oddzielenie tych trzech etapów od siebie w moim przypadku się zdarzyło. W ogóle ciekawe jest to, że pierwszą nieruchomość, nie w kredycie, kupiłem dokładnie tutaj, pod koniec roku 2022. Do roku 2022 jako dorosły facet z dziećmi i z rodziną nie miałem swojej nieruchomości. Inwestowałem tylko w odzyskanie czasu i trochę w hobby, moje pasje, w rzeczy, które były dla mnie ważne. Kropka. I teraz uwaga. W co w związku z tym, zgodnie z tytułem, inwestować większe kwoty, kiedy jesteś już przedsiębiorcą w punkcie trzecim i dysponujesz nadwyżkami finansowymi? Fair deal?
Fair deal? Klaudiusz mówi, że fair deal. Podzieliłem te inwestycje na 6 kategorii. Takich, które rzeczywiście ja inwestuję, ale w które też inwestują moi koledzy, koledzy z bardzo dużych firm, czy nawet osoby, które można byłoby nazwać miliarderami, bo do takich osób również mamy dostęp i czasami są naszymi klientami. Ostatnio to sprawdzałem. Z listy Forbesa 100 największych polskich firm prywatnych, 7 firm to nasi klienci. Także jesteśmy z tego cholernie dumni. I pierwszym typem inwestycji, które najczęściej robi się poza biznesem, to oczywiście inwestycje typowo finansowe. I tutaj są akcje giełdowe, to znaczy w największe spółki, czy to globalne, czy lokalne, czy płacące dywidendowo, czy też nie. Są obligacje skarbowe, czyli papiery dłużne emitowane przez państwo, które akurat w ostatnich latach z okazji wyższych stóp procentowych płaciły dość dobrze, bo płaciły na przykład około 6-7% rocznie. Dla tych, którzy zakładali je wcześniej, trafiły na momenty inflacji na poziomie kilkunastu procent, to w ogóle płaciły kosmiczne pieniądze. Fundusze inwestycyjne. Fundusze inwestycyjne, które teoretycznie są produktami dla mas, czyli właśnie dla osób, które inwestują na pierwszym etapie bardzo drobne kwoty, okazuje się, że jest cała masa funduszy inwestycyjnych, tak zwanych zamkniętych, które możecie poznać wtedy, kiedy na przykład wejdziecie w jakieś środowisko przedsiębiorców i do takiego funduszu zostaniecie zaproszeni. Jedną z moich najlepszych inwestycji jest właśnie inwestycja w fundusz inwestycyjny zamknięty, tak zwany FIZ. Miałem okazję w 2023 roku w styczniu wejść w tego typu fundusz na dole giełdy amerykańskiej i nie tylko, różnych giełd. Fundusz, który inwestuje dość agresywnie właśnie w akcje spółek giełdowych w różnych, chyba 4 giełdach zagranicznych rozpostartych po mapie świata, inwestuje w spółki, które mają albo monopol, albo oligopol. I dzisiaj do 2024 roku moja inwestycja w ten fundusz spłaciła 54% z mojej początkowej inwestycji. Jest to dla mnie na tyle dużo, że uznaję to za bardzo dobrą inwestycję. Następnie ETF-y. To jest również rodzaj inwestycji, na której miałem okazję dużo zarobić, dlatego że po prostu w 2022 roku zrobiłem najprostszą rzecz, którą można zrobić jako inwestor, a mianowicie kupiłem ETF-a na S&P 500, który przez te ostatnie 2 lata, jak wpiszecie sobie indeks S&P, to zobaczycie, jak bardzo on wzrósł. Równolegle wrzuciłem chyba w indeks, który się nazywa FT1000, czyli 1000 największych spółek technologicznych w Stanach i on wypłacił bardzo podobną kwotę co S&P 500, to było około 30-40% za te ostatnie 2 lata. Również bardzo udana inwestycja i również coś, czego nie mam zamiaru się pozbywać. Waluty obce, kryptowaluty. Kryptowaluty znienawidzone przez część ludzi w internecie. Tak naprawdę, gdy podejdzie się do nich długoterminowo, zrozumie się, czym są te czteroletnie cykle związane z halvingiem bitcoina i podejdzie się do tego z dużym dystansem, po prostu kupi się, nawet jeżeli nie chcecie się tym zajmować, kupi się aktywo w postaci jednej z największych kryptowalut, również płacą doskonale, ponieważ w moim przypadku inwestycja do dzisiaj, tylko że nagrywamy na dużej górce w Bitcoinie spowodowanej ostatnimi wydarzeniami związanymi z wyborami w Stanach, jest trzykrotnie spłaciła już swój kapitał i nie mam zamiaru tych inwestycji ruszać. I teraz dla przedsiębiorcy, który zajmuje się swoim biznesem, jestem w niego bardzo zaangażowany, nie jestem inwestorem, który ma czas patrzeć w te liczby, nie jestem profesjonalnym inwestorem, kimś, kto się tym jara, jestem po prostu gościem, który chce sobie kupić jakieś aktywo i je trzymać, to właśnie tym się kieruję w inwestycjach finansowych. Kupuję aktywa, które mają okazję pracować w bardzo dużej perspektywie czasu. Czyli kupuję z perspektywy na przykład kryptowalut, kupuję kryptowaluty, które mam hipotezę, że mogą być wysoko w górze za lat 10 i wtedy planuję je sprzedać. Nie interesują mnie spadki, dołki, górki po drodze. Absolutnie. Tylko inwestycje w długim terminie finansowe dla mnie jako przedsiębiorcy są rozwiązaniem. I spotkałem wielu inwestorów, którzy zapakowali się w różne spekulacyjne operacje i zamiast budować swój biznes, to w czym są dobrzy, to co płaci kapitał, to siedzą wpatrzeni w te inwestycje, co moim zdaniem nie jest dobrym rozwiązaniem. Drugi rodzaj inwestycji to inwestycje w nieruchomości. Kawalerki, mieszkania, dźwignie, kredyty hipoteczne. Niesamowite. Tak naprawdę nieruchomości mają co najmniej kilka rodzajów inwestycji, w które możecie spojrzeć. Nieruchomości po prostu. Mieszkania na wynajem, kupowane w dużych miastach, sport narodowy Polaków. Myślę, że tak można powiedzieć. Ale są też komercyjne nieruchomości. Są też luksusowe rezydencje w różnych miejscach świata. Są hotele i pensjonaty, które również duzi przedsiębiorcy szczególnie po prostu kupują. Są też grunty, są projekty deweloperskie różnego rodzaju. Te inwestycje w nieruchomości z mojej perspektywy, patrząc jako przedsiębiorca, dzielą się na dwie kategorie. Na te dla śmiertelników, na których zarabia się 6, 7, 8% rocznie, jak bardzo dobrze pójdzie, i na te, którymi profesjonalnie zajmują się ludzie od nieruchomości. I powiem wam, że jak nie jestem osobą profesjonalnie zajmującą się rynkiem nieruchomości, to trochę muszę przegryźć to, że tak naprawdę nie zarobię na tym niesamowitych kokosów. I wiem, że część ludzi może mnie teraz zeżreć i zbić, ale mam część nieruchomości na wynajem, którymi zajmuję się, można powiedzieć, sam. Oczywiście mam kogoś, kto mi w tym pomaga. I powiem wam, to jest taki pain in the ass, że nie widziałem większego. Ostatnio dostaję pismo, nie było mnie w domu. Idę do urzędu miasta, odbieram pismo i na nim jest napisane, że sąsiad jednego z mieszkań, które mam, to on planuje ścianę wyburzyć. I teraz się toczy postępowanie, czy oni mu tą ścianę wyburzyć pozwolą, czy też nie. Pół roku później, nie pamiętając o tym, Znowu idę do urzędu, odbieram jakieś pismo i tam jest napisane, że ten typ dostał pozwolenie na to, żeby tę ścianę sobie wyburzyć. W jakimś mieszkaniu ktoś dzwoni, że kafelki trzeba wybić, bo wymieniają liczniki. Ktoś tam dzwoni, że plafon mu przestał świecić, słuchajcie. I oczywiście już to wydelegowałem, już się tym nie zajmuję, ale liczba zadań związana z zarządzeniem takim wynajmem w momencie, kiedy nie robi tego profesjonalna firma, jest absolutnym szaleństwem. I ja nie wiem, czy wzrost wartości tych nieruchomości i czy ten czynsz płacony i czy te szkody w tych mieszkaniach kiedykolwiek na to zarobią. Nie wiem. Są ode mnie lepsi, którzy to powiedzą. Wiem natomiast, że 5 mieszkań mam pod zarządzaniem firmy, która zajmuje się tym profesjonalnie. Ma wszystkie upoważnienia na odbieranie pism, ma upoważnienia na załatwianie spraw z prądem, z gazem, ze wszystkim, co w tych mieszkaniach się znajduje. I to są już inwestycje, które jak najbardziej sobie chwalę. Bez profesjonalnej firmy, która się tym zajmuje, nawet zabierając kilkanaście procent z zysków, które macie, to jest absolutne szaleństwo. Wszystkie pozostałe inwestycje, jeżeli się tylko znacie, być może warto w nie wejść, ale znowuż pytanie, czy wtedy odejdziecie od waszego biznesowego koru i przestaniecie się zajmować czymś, co realnie wam daje gotówkę, czy i stracicie skupienie ze względu na to, że zajmiecie się projektami nieruchomościowymi. Nie wiem. W moim przypadku wiem, nie chcę się tym zajmować, nie znam się na tym. Chętnie sobie kupię parę mieszkań, jeżeli będę miał nadwyżkę kapitału, oddam je w zarządzanie i one pewnie wzrosną na wartości, pewnie na przestrzeni dziesięciolecia fajnie i zarówno czynsz i ten wzrost wartości na siebie zarobią, ale w każdym innym przypadku musiałbym zmienić profil biznesowy, żeby zajmować się hotelami, projektami deweloperskimi i tak dalej. Tak uważam. Trzecia rzecz to inwestycje w biznesy, czyli startupy, różnego rodzaju franczyzy, zakup istniejących firm i na przykład fundusze, czy to private equity, czy też venture capital, takie, do których jesteście w stanie się dołączyć. I powiem wam, że jeżeli chodzi o zyski z perspektywy inwestora, to oczywiście nie są one zbyt wysokie, dlatego że inwestor, który inwestuje w działające biznesy, nie powinien inwestować z perspektywy szybkiego wygenerowania sobie wypłat z dywidendy, tylko powinien inwestować z perspektywy zwiększenia wartości przedsiębiorstwa. I tak na przykład jest to rodzaj inwestycji, który w moim przypadku znacznie bardziej do mnie przemawia niż inwestycja w nieruchomości, bo jest to coś, czym się zajmuję. I tak na przykład zainwestowałem w Finerto, które zajmuje się prawem, podatkami i księgowością. Zainwestowałem w Emiteo, które dzisiaj jest jedyną aktywną, licencjonowaną platformą crowdfundingową w Polsce. De facto monopolista, ale zrobiłem to w 2021 czy 2020 roku. Zainwestowałem niewielką kwotę i dzisiaj mogę być współwłaścicielem właśnie takiej spółki. Zainwestowałem na przykład w Silver TV, które jest telewizją dla Silversów, która no, Robi dla nich telewizję <laughs> na YouTubie. Zainwestowałem na przykład w Let's Automate, czyli spółkę, która produkuje automatyzację, produkuje systemy IT, łączy to wszystko z AI-em. To są inwestycje, którymi się zajmuję. Notabene, jeżeli ktoś z Was ma biznes usługowy i szuka kapitału oraz wiedzy i kompetencji, serdecznie zapraszam. Inwestuję pomiędzy 200 tysięcy a 1 000 000 złotych i chcę objąć pomiędzy 9% a 30 parę procent, być może 40%, w zależności od tego, jaki jest to biznes i co się w nim znajduje. Generalnie inwestycje w biznesy na pewnym etapie rozwoju przedsiębiorczego są świetnym pomysłem, dlatego że jest tutaj znacznie mniej ludzi niż tych, którzy inwestują w nieruchomości. Jest znacznie mniej osób, które potrafią to robić. Jest znacznie mniej osób, które wnoszą do tych przedsiębiorstw realną wartość. I naprawdę inwestycjami w biznesy, będąc przedsiębiorcą, mając większe kwoty, warto się zainteresować. Czwarta kategoria to inwestycje w dobra luksusowe. Sztuka, samochody, zegarki premium, jachty, wina, alkohole, diamenty, metale szlachetne. Tak naprawdę ze wszystkich wymienionych rzeczy oszukuję się, że samochody to moje inwestycje. Już teraz oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie są, ale kiedyś tak sobie to sprzedawałem. Wiem, że to niektóre być może lepiej przechowają pieniądze niż pozostałe albo wygenerują mniejszą stratę niż pozostałe i wybierając je bardzo świadomie można bawić się sportowymi samochodami, nie płacąc za nie zbyt wiele. Dla ludzi, którzy się tym jarają, kochają, uwielbiają, jest to oczywiście świetna okazja. Natomiast metale szlachetne już, to jest jedna z moich pierwszych inwestycji jako inwestor, kiedy już ten biznes miałem. Pamiętam, że kupowałem złoto po 6300 zł za uncję. Gdzie teraz? Każdą z nich wczoraj przynajmniej można było sprzedać za grubo ponad 11 tysięcy. I tu podobnie. Inwestycji w dobra luksusowe inwestuję tylko tam, gdzie nie muszę patrzeć na wykresy i mogę zainwestować z perspektywy na przykład dziesięciolecia i w ogóle daną inwestycją się po prostu nie przejmować. Piąta kategoria to inwestycje w pasję i styl życia. Sport, winnice, destylarnie, słuchajcie, kolekcje win, luksusowe restauracje, różnego rodzaju marki luksusowe. Z mojego doświadczenia chciałbym wam powiedzieć, że prawie wszyscy przedsiębiorcy, którzy inwestowali w te rzeczy, długoterminowo stracili, ale byli strasznie z tego zadowoleni. To znaczy inwestowali w coś, co było bliskie ich sercu i dawało im emocje, dawało im bardzo fajne przeżycia i wspomnienia i chociażby z tego powodu warto dla niektórych. I ostatnia, szósta kategoria. To inwestycje w rozwój osobisty albo w społeczność. Możecie inwestować we własną edukację i cały czas szukać wiedzy. Możecie inwestować w różnego rodzaju tworzenie treści edukacyjnych, jak na przykład na tym kanale, bądź możecie bawić się filantropią i fundacjami. I to również nie są inwestycje, które spłacają w jakiś sposób wasz kapitał, ale to są inwestycje, które dla przedsiębiorców na tym etapie po prostu zwyczajnie mogą mieć wartość i mają dla nich znaczenie. W związku z tym 6 kategorii. Inwestycje finansowe, w nieruchomości, w biznesy, w dobra luksusowe, w pasję i styl życia oraz w rozwój osobisty oraz społeczność są tymi, w które najczęściej przedsiębiorcy inwestują wysokie kwoty. To, co jest ode mnie wskazówką, to warto podzielić sobie to na odpowiednie etapy i zająć się inwestowaniem wtedy, kiedy jest majątek, którego wartość warto chronić i zająć się w tym z mojej perspektywy w taki sposób, żeby nie tracić skupienia na głównej działalności biznesowej, którą się zajmujecie. A drogą do tego jest głównie wybór aktywów, które mają szansę rosnąć w bardzo długim terminie albo w średnim i też dostatecznie mocne rozczapieżenie tego portfela, żeby ryzyko było rozproszone. Na przykład kryptowaluty, o których wspomniałem, w moim portfelu stanowią teraz po wzrostach 6,9%. A pewnie było mniej. Wydaje mi się, że kiedyś było około 3%. Więc warto ten portfel zdywersyfikować i zająć się w ten sposób. Nagrałem ten odcinek o inwestycjach wyjątkowo dlatego, że miałem poczucie, że bardzo wielu inwestorów z perspektywy przedsiębiorców słucha tych materiałów produkowanych dla mas i kupuje sobie tylko kawalerki, gdzie tak naprawdę tych sposobów inwestowania jest znacznie więcej. I chyba drugi powód, jeden z moich przyjaciół, przedsiębiorców, napisał do mnie ostatnio z prośbą, że słuchaj, trzymam <laughs> 14 milionów w gotówce, proszę dorać mi, w co to wsadzić. No i ja mu wtedy pisałem, że kurczę, teraz bym zaczekał, wydaje mi się, że większość aktywów teraz jest na górkach i fajnie byłoby być może chwilę się wstrzymać. Natomiast mam nadzieję, że ten materiał w takiej postaci da wam do myślenia i pokaże, że tak naprawdę tych rodzajów inwestycji, które możecie robić, jest po prostu skrajnie więcej i dają one też dużo satysfakcji. Na dzisiaj w moim portfelu mam 32 osobne inwestycje i mam taki trochę automatyczny system, który mi to monitoruje, pokazuje ile, gdzie, które są warte w jednym miejscu i na przykład stanowi to dla mnie dużą wartość. Tyle w tym materiale. Dajcie znać, w co wy inwestujecie, jak jesteście przedsiębiorcami. Dajcie znać, czy ten odcinek z wami rezonuje, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.